Szczęść Boże! Witam serdecznie wszystkich Państwa z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Zwyciężyliśmy. piętnastego lutego dwa tysiące czternastego roku telewizja Trwam rozpoczyna nadawanie na cyfrowym multipleksie. Od tego momentu niemal wszyscy w Polsce będą mogli oglądać katolicką telewizję. Batalia trwała ponad dwa lata. W lipcu dwa tysiące jedenastego roku Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji odrzuciła wniosek Fundacji Lux Veritatis i nikt nie miał wątpliwości, że faktycznym tego powodem nie był brak jakiegoś zaświadczenia, lecz niechęć polityczna, której towarzyszyło lekceważenie. Dyskryminacyjne praktyki Krajowej Rady zmobilizowały wielkie rzesze ludzi w Polsce i za granicą. Pomimo zebrania dwóch i pół miliona podpisów, zorganizowania około dwustu marszów na ulicach polskich miast w obronie telewizji Trwam, w których wzięły udział setki tysięcy ludzi, kilka osób z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pozostawało nieugiętych. Każdy jednak mógł włączyć się do tej akcji. Również my, posłowie do Parlamentu Europejskiego, podjęliśmy działania w Brukseli i Strasburgu. Już w styczniu dwa tysiące dwunastego roku zwróciłem się z pytaniem pisemnym w sprawie dyskryminacji telewizji Trwam do Komisji Europejskiej, informując, że decyzja Krajowej Rady sprzeczna jest z poszanowaniem podstawowych wartości Unii Europejskiej, do których należy między innymi zasada niedyskryminacji ze względu na poglądy religijne. W lutym dwa tysiące dwunastego roku odpowiedzi w imieniu Komisji udzieliła pani komisarz Neelie Kroes. Rozpoczynała się ona, ta odpowiedź, od zdania, że Komisja Europejska zawsze wspierała pluralizm w mediach i zwalczała jakiekolwiek objawy dyskryminacji ze względu na przekonania. piątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku współorganizowałem w Parlamencie Europejskim w Brukseli oficjalne wysłuchanie publiczne, tak zwany public hearing, zatytułowane Wolność mediów w Polsce – kazus telewizji Trwam. Na spotkanie to osobiście zaprosiłem przewodniczącego Parlamentu Europejskiego Martina Schulza, który na wstępie naszej rozmowy zapytał, czy telewizja Trwam jest związana z Radiem Maryja. Gdy potwierdziłem, zapytał zdumiony, czy się nie pomyliłem, przychodząc w tej sprawie do niego, socjalisty. Z uśmiechem odparłem, że choć obaj stoimy na politycznych antypodach, to wiem, że mimo wszystko opowiada się on przeciw dyskryminacji i za wolnością słowa. Skoro tak, to spytał mnie, czy może o tej sprawie za kilka dni porozmawiać z premierem Tuskiem. Chętnie na to przystałem, a sam przewodniczący Schulz na wysłuchanie publiczne przysłał swojego zastępcę Jacka Protasiewicza z Platformy Obywatelskiej. W sprawie telewizji Trwam rozmawiałem również z Europejskim Rzecznikiem Praw Obywatelskich Nikiforosem Diamandourosem, którego przedstawiciel przybył na wysłuchanie publiczne.
Z Polski do Parlamentu Europejskiego piątego czerwca przyjechała grupa szacownych prelegentów na czele z ojcem doktorem Tadeuszem Rydzykiem, dyrektorem Radia Maryja. Wszystkie wygłoszone referaty ukazały się drukiem w języku polskim i angielskim. Europejskie nagłośnienie sprawy miało swój konkretny wymiar. Wyborcy w Niemczech pisali do swoich europosłów, aby zajęli się w Brukseli dyskryminacją telewizji Trwam. Ci z kolei, jak chociażby niemiecka europosłanka z C D U Renate Sommer, pisemnie interweniowała w tej sprawie w Komisji Europejskiej. We wrześniu dwa tysiące dwunastego roku w Warszawie odbył się marsz Obudź się Polsko, który zgromadził niezliczone rzesze ludzi. Przed jego rozpoczęciem miałem okazję publicznie odczytać list brytyjskiego europosła, przewodniczącego frakcji Wolność i Demokracja w Parlamencie Europejskim Nigela Farage'a, w którym nawiązał on do wysłuchania publicznego zorganizowanego w tej sprawie, czyli w sprawie telewizji Trwam. Twierdził on między innymi, że pomimo wielomilionowej widowni, wieloletniego doświadczenia oraz znakomitej kondycji finansowej, Krajowa Rada blokuje telewizję Trwam, co jak zaznaczył, stawia pod znakiem zapytania wolność mediów i demokrację w Polsce. Wszystkie te działania i słowa wynikały z ogromnej determinacji wielu set tysięcy, a nawet milionów ludzi. Ostatecznie zwyciężyliśmy. Mówi się przewrotnie, że sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą. W tym wypadku jednak sentencję tę należy odczytywać dosłownie. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Szczęść Boże!